Dzisiaj mam dla Ciebie kilka słów o mastermindzie, a właściwie o temacie, który poruszałam przy okazji mastermindu. Taking up space, zajmowanie przestrzeni, choć nawet nie przychodzi Ci to naturalnie. O czym dzisiaj? To jest krótkie wideo, które chciałam po prostu z siebie wyrzucić, bo mam poczucie, że da Ci taki ogląd, w jakim tonie toczą się konwersacje w mastermindzie. Oczywiście jest to format bardzo biznesowy, pół roku, dwa razy w miesiącu, czyli raz na dwa tygodnie, dwie godziny na Zoomie, rozmowy o biznesie, bardzo intensywne, skupione wokół konkretnych celów, ale pomiędzy wierszami bardzo często wypływają takie rzeczy mindsetowe, takie rzeczy związane z naszymi przekonaniami, których często nawet sobie nie uświadamiamy. Kiedy tylko mam taki moment refleksji, kiedy właśnie przyjdzie do mnie coś takiego, czym mogłabym się podzielić na zewnątrz, robię to właśnie w tym formacie, także tutaj na playliście Mastermind znajdziesz pewno więcej takich perełek. Ja tą myślą podzieliłam się już jakiś czas temu i zdałam sobie sprawę, że właśnie podzieliłam się na moim prywatnym Facebooku, odeślę Cię w opisie do postu, ale stwierdziłam, że dobrze by było nagrać wideo. Ja je nagrywam też trochę dla siebie, od, odsłuchuję sobie, oglądam takie wideo, kiedy mam taki moment zastanowienia, w jakim kierunku dalej. Często są to takie właśnie myśli, które pomagają podejmować ważne decyzje. Więc nie przedłużając, przechodzę do konkretu. Pozwolisz, że odczytam, bo myślę, że są fajnie skondensowane i oczywiście chwileczkę komentarza. Zajmowanie przestrzeni, czyli taking up step, space, nawet jeżeli nie przychodzi Ci to naturalnie. Ja jestem takim typem kujonki, tak? Odważna, bo wykuta na blachę, ale niestety turbo nieśmiała, kiedy napędzana sercem, kiedy kieruję się tym, co jest w środku. Choć teraz zmienia się to. Im częściej próbuję, tym jest mi łatwiej. Kiedy w dorosłym życiu, mam wrażenie też stanowczo za późno, odkryłam, że jakby warto podążać również zawodowo za tym, co mówi to nieśmiałe, wrażliwe, no ale najprawdziwsze w nas, to w środku, ale nie było łatwo. Może ty też tak masz, może jesteś w takim punkcie, gdzie coś czujesz, ale jeszcze nie ma tej odwagi, żeby za tym pójść. I pamiętam, że po latach rozbijania takich szklanych sufitów, jaka, jako pani architekt, wyuczona na lewo i prawo, tak, magister, inżynier, architekt z szufladą podyplomówek, z własną pracownią oczywiście na koncie, było jeszcze trudniej. Paradoksalnie było jeszcze trudniej. Każda krytyka oczywiście bolała, ciągle boli, tylko że bolała jakoś tak mocniej. Kiedy słyszałam, o, to po to były ci studia architektury w Berlinie, żeby teraz uczyć dziergania w internecie i to jeszcze w ogóle online, co to w ogóle jest, jakiegoś cyfrowego biznesu online, co to w ogóle, co to takiego, coś ty sobie tu wymyśliła.
Wcale nie spływało, choć na zewnątrz starałam się tego nie okazywać, to wcale nie spływało po mnie jak po kaczce. To się trochę osadzało. Trochę jak taka smoła, wiecie, gęsta, czarna, zawiesista. Nie wiem, czy też tak masz, czy też czujesz, że często udajemy, że się nic nie stało, ale gdzieś w środku czujemy, że te emocje, te, te, te właśnie rzeczy nam jakoś tak zostają, właśnie jak taka smoła gęsta, którą bardzo ciężko później odkrztusić i z siebie wyrzucić. Odkryłam, co pomaga. Także słuchaj dalej, jeżeli to czujesz, jeżeli tak czasem masz, to mam coś, co mi pomaga. <laughs> Idąc tą metaforą smoły, która się na nas osadza, myślę pożar. Jak pozbyć się smoły? Po prostu ją podpalić. Dosłownie. Pewnego dnia tak właśnie zrobiłam. Po prostu podpaliłam te wszystkie warstwy smoły. Tak metaforycznie wybuchłam. <laughs> A tak, tak, tak w rzeczywistości po prostu stanęłam w swojej prawdzie. Pewnego dnia, od tak sobie, bez wielkiego przełomu, Sylwestra czy nie wiem, urodzin, tak po prostu pewnego dnia coś pękło. Po prostu przestałam przepraszać. Przestałam być miła, kiedy, nie wiem, ktoś dotknął do żywego. Przestałam mówić, nie szkodzi, kiedy wiedziałam, że szkodzi, że boli, tak? I tutaj celowo mówię, bo mogłabym jakby powiedzieć więcej, ale jakby nauczyłam się kłaść siebie jako pierwszą. <laughs> Kiedy nawet zrozumiałam, że taka moja gadatliwa natura to wcale nie jest wada, za którą wiecznie się biczowałam i próbowałam równać do dołu, tylko dar, to w końcu zaczęłam z niego po prostu korzystać, a nie go naprawiać. I warsztaty rękodzieła szybko zaczęły się zmieniać w takie strategiczne narady, w jakieś dmuchanie w skrzydła. Całą właściwie organizację, całe oplotki zbudowałam wokół konceptu plotek, tak? Wokół mojego daru do tworzenia tej przestrzeni, gdzie po prostu chce się być, chce się pogadać. Wokół tego konceptu plotek, czyli takiego nieformalnego mastermindu przy oplataniu, tak? To jest to moje ukochane rękodzieło. I kiedy oplotki teraz już właściwie fruną na takim trochę autopilocie, dzięki wsparciu epickiego zespołu, dziewczyny, jestem Wam dozgonnie wdzięczna, jako niesamowite profesjonalistki, którym mogę zaufać, wtedy dla mnie zostaje więcej przestrzeni, żeby dzielić się tymi zasobami, które mnie zaprowadziły do tego punktu, które tą organizację zaprowadziły do tego punktu. I nie chcę mówić celowo, że tylko mnie, bo to nie, już, nie jest już kwestia tylko mnie, to jest kwestia jakiejś umiejętności skupiania wokół siebie niesamowitych ludzi i czerpania z tego dobra, daru każdej z tych osób.
Ale to dzieli, dzieje się tylko wtedy, kiedy ty sama, ja sama potrafiłam stanąć w swojej prawdzie i docenić swój dar. <laughs> W myśl idei, która zawsze we mnie płonęła naprawdę takim żywym ogniem, ale potrzebowała tej smoły, żeby wybuchnąć, żeby zdać sobie sprawę, jak bardzo jest ważna, czyli tej pomnożysz dzieląc. Wiem, że brzmi trochę jak frazes, ale to jest coś, co zawsze ze mną było. Doszłam do sedna. Czyli właśnie do mastermindu. <laughs> To było przed czubkiem mojego nosa, ale tak naprawdę teraz dopiero zrozumiałam, że to mastermind to jest esencja tego, co potrafię światu dać. Esencja pracy w zgodzie z tym miękkim, wrażliwym w środku, ale w zbroi twardej wiedzy i takich piętrzących się kompetencji. W końcu nie boję się też tego głośno mówić. Jeżeli w tobie to coś porusza, jeżeli czujesz, że gdzieś przesadzam wokół ciebie, tak? Gdzie ta skromna Agnieszka, gdzie, gdzie właśnie w ogóle takie poczucie, że nie wypada chwalić się tym, co umiem robić dobrze, to znaczy, że gdzieś tobie też to jest potrzebne. Mam nadzieję, że ośmielę cię, żeby po to sięgnąć. W końcu nie boję się tego głośno mówić. Mam dar do tworzenia takiej epickiej przestrzeni wymiany wiedzy. Szlifowałam go latami warsztatów rękodzieła, które powolutku przeradzały się w mastermindy biznesowe. Mam unikalną umiejętność zbierania w jednym pokoju osób, które podpalają nawzajem te swoje warstwy smoły. Stają w tej swojej absolutnej prawdzie i już żadne płonące obręcze, które nam serwuje przedsiębiorcza rzeczywistość, no nie są w stanie nas osłabić. Jak się domyślasz, nawet w myśl tej metafory, one tylko pogłębiają i pomagają jeszcze mocniej płonąć, a właściwie świecić, tak? Świecić jak żywa pochodnia. I dzisiaj chcę Cię zostawić z pytaniem, czy Ty też masz w sobie jakieś światełko? Pewno słuchasz, jeszcze teraz ciągle słuchasz, jeszcze nie uważasz, że to brednie i nie wyłączyłaś, nie przeleciałaś na jakieś inne wideo. Jeżeli czujesz, że w tobie też tli się w jakieś takie światełko, jeżeli czujesz, że czas zapłonąć, czas podpalić tą smołę, czas wyjść z tego cienia, tak, i rozjaśnić trochę ten mrok, zwłaszcza w tych czasach, tych mrocznych czasach, smutnych, zimnych, zapatrzonych w ekran. Jeżeli czujesz, że to jest ten czas, żeby podpalić te warstwy smoły i właśnie tak rozjaśnić tym swoim wewnętrznym światłem, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do mastermindu. Udostępniam to wideo inspirowana kolejnymi rozmowami, bo właśnie w ten sposób odbywa się rekrutacja.
Link, który znajdziesz w opisie, to taka strona, która przybliży Ci ideę, opowie o konkretach, jak się to odbywa technicznie, ale też pokaże Ci intencję stojącą za tym mastermindem. Zauważyłam, że bardzo wiele kobiet, zwłaszcza Polek, inspiruje się, uczy się za granicą, czerpie wiedzę. Mam wrażenie, że jesteśmy trochę bardziej do przodu niż te nasze polskie online i trudno nam znaleźć rówieśniczki, trudno znaleźć nam osoby, dla których będziemy partnerkami do dyskusji, a nie mentorkami. Trudno nam znajdować relację, w której mamy poczucie, że wszystkie od siebie nawzajem czerpiemy, nie będącą relacją mentee-mentorka. Tak? Nie chcemy uczyć, nie chcemy ciągle dawać, chcemy dawać, ale jednocześnie chcemy brać. To dlatego ten format i dlatego Cię do niego zapraszam. Bardzo często, kiedy rozmawiam, bo tak rekrutuję, po Twoim przeczytaniu tej strony możesz wypełnić formularz lub po prostu napisać do mnie bezpośrednio na agnieszka małpa oplotki kropka p l. Zapraszam Cię do tego, żeby zapisać w takim mailu swoje cele, do czego zmierzasz, na czym się skupiasz w najbliższym półroczu, choć nie jest to konieczne. Czasami bycie w przestrzeni osób, które mają bardzo twarde cele, pomaga wyciągnąć swoje i nadać im klarowność, nawet jeżeli jej nie masz. Ale po takim mailu zazwyczaj, jeżeli czuję, że mogę skonstruować grupę, która Cię wesprze, zapraszam Cię na osobistą rozmowę. Ona trwa zazwyczaj takie piętnaście dwadzieścia minut, czasem do pół godziny, ale nie więcej. I ona ma na celu sprawdzenie, czy te osoby, z którymi już wcześniej rozmawiałam, osoby, które często już czekają na swoją kolejną grupę, są w stanie wesprzeć Ciebie w Twoich celach, ale jednocześnie czy Ty i Twoje dary są w stanie wesprzeć je. To po mojej stronie ciąży obowiązek takiego, takiej kurateli, tak? Jestem takim kuratorem tej grupy i to ja wybieram bardzo selektywnie osoby, które się w niej znajdą, po to, aby każda z nas mogła dawać to, co stanowi jej unikalny dar, ale jednocześnie czerpać z darów pozostałych osób w grupie. Jak się domyślasz, to jest coś, co ciąży na mnie, to jest moja odpowiedzialność i to ja odpowiadam za to, aby ta grupa była tak skonstruowana, żebyś miała poczucie, że nie tylko dajesz, ale również obficie czerpiesz. Wierzę, że mogę zostawić Cię z ideą kręgu. Dlaczego? Ponieważ mam poczucie, że to, co Ci powiedziałam, już troszeczkę podpowiada Ci, w jakim duchu prowadzę ten mastermind. Mam ochotę zerwać ze starym paradygmatem jednej mądrej osoby, jednej mentorki i wszystkich pikusiów, które uczą się od niej, takiej troszkę piramidy. Ktoś na czubku i coraz niżej, coraz niżej cała reszta. Dlaczego? Ponieważ każde kolejne pokolenie takich mentees jest słabsze.
Mnie nie interesuje to, abyśmy my były coraz słabsze, abyśmy musiały być najlepsze po to, żeby czuć się dobrze na szczycie i jednocześnie nie czuć się dobrze, będąc poniżej lub odwrotnie, być wrzucane na szczyt po to, żeby stanąć na piedestale i z wielką presją żyć swoim życiem, które nie pozostawia przestrzeni na popełnianie błędów. Zrywam z tym paradygmatem na rzecz kręgu. Kręgu, który w oplotki też jest mi bardzo bliski. Krąg stary jak świat, kobiety przy ognisku, społeczność przy ognisku, nie tylko społeczność kobiet, ale wymieniająca się wiedzą. Ta, która mówi, jest mentorką, uczy pozostałe, ale bardzo szybko przekazuje głos kolejnej, która w tym momencie też staje się mentorką. Żeby zabrać głos, warto mieć coś do powiedzenia. To jest właśnie ten dar. Dokładnie w ten sposób funkcjonuje mój mastermind. I choć wydawać się byłoby to może proste, banalne, oczywiste, to jednak w praktyce wcale takie nie jest. Aby móc służyć jako mentorka, potrzebujemy stanąć w swoim świetle, w swojej prawdzie, podpalić smołę i zapłonąć swoim darem. Jednocześnie, aby brać, potrzebujemy bardzo dużo dojrzałości, pokory i takiego poczucia zwolnienia nas z obowiązku bycia Zosią Samosią i bycia najlepszą we wszystkim. Możemy brać, możemy czerpać i jednocześnie napędza nas to do tego, albo aby jeszcze intensywniej pracować nad tym, co w nas najlepsze, czym my możemy się dzielić. Mam nadzieję, że ta idea, a właściwie kilka metafor kręgu, płonącej smoły, stawania w swoim świetle i w swojej prawdzie, to coś, co pozwoli Ci zrozumieć, jaki klimat panuje w tych spotkaniach. Dziś opowiedziałam o tym z takiej bardzo mięciutkiej strony. Oczywiście te mastermindy to twardy biznes, ale jesteśmy holistycznymi osobami w tym biznesie i czasami to, co gra nam w środku, ta nasza dusza, to bardzo ważny element biznesu, którego nie możemy pomijać. Jeżeli czujesz, że to, co mówię, trafia do Ciebie, jeżeli czujesz, że tej konwersacji potrzebujesz, jeżeli czujesz, że lejki, automatyzacje, opt-iny, listy mailowe i najnowsze trendy promowania swojej działalności, niezależnie w jakiej branży, ale zazwyczaj w online, to coś dla Ciebie, to zachęcam Cię do zaglądania do linku lub kontaktowania się ze mną bezpośrednio na agnieszka małpa oplotki kropka p l. Opowiem Ci o najbliższych edycjach. Oczywiście uruchamiam je regularnie. Najbliższa temu wideo wystartuje pod koniec stycznia, właściwie już tak na początku lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale nie martw się, jeżeli oglądasz to wideo później, grupy startują stosunkowo regularnie w odstępach czasu. Może miejsce w takiej grupie czeka właśnie na Ciebie. Do zobaczenia po drugiej stronie.